Za górami, za lasami Teletubisie bawią się z nami.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Jeden,
Cztery.
Teletubbies.
Pora na Teletubisie. Pora na Teletubisie. Pora na Teletubisie. Pora na Teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy,
Tinky Winky,
Dipsy,
La La, Po, Teletubbies.
La La, Po,
Teletubbies.
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Teletubbies.
Tulimy.
O-o.
Gdzie się podziały Teletubisie?
Hejo!
Uh-oh.
Tinky Winky.
Dipsy!
Lala! Po!
O, patrzcie!
O, Dipsy!
Cześć! Hejo!
Brian przeczyta dzieciom książeczkę.
Cześć.
To jest Irenka. To Lea. A to Brisam.
I Brian. Biedna łapka misia Kudłatka. To jest miś Kudłatek. A to Bobby. Bobby mieszka ze swoim wujkiem Jeffem i ciocią Dottie. Pewnego dnia Bobby szedł do przedszkola i zostawił swojego misia na łóżku. Papa, Kudłatku, powiedział. Kotek Tibi wślizgnął się do pokoju. Przytulił się do Kudłatka i było mu tak dobrze, że zaczął mruczeć.
Nagle Tibi zauważył nitkę wystającą z łapki misia.
noticed a small thread of cotton hanging out of Cuddles' paw. He sniffed it, sniff, sniff.
Powąchał nitkę, dotknął jej łapką,
He touched it with his paw, touch, touch.
złapał ją zębami
He got hold of it with his teeth and pulled it.
i pociągnął.
Pull, pull. He pulled so hard that Cuddles fell off the bed.
Pociągnął tak mocno, że kudłatek spadł z łóżka.
Bump!
Bach!
When Bobby came home, he found Cuddles with his paw split open and some of his stuffing sticking out.
Kiedy Bobby wrócił do domu, zobaczył, że miś ma rozdartą łapkę i wystaje z niej wata.
Bobby shouted, "Help!
Bobby krzyknął: ratunku, na pomoc!
Help!" Don't worry, said Auntie Dot.
Nie martw się, powiedziała ciocia Dottie.
I'll make him better.
Zaraz mu pomożemy.
She got her sewing kit, a bandage and a sticking plaster and put them on the bed.
Przyniosła swoje przybory do szycia, bandaż i plaster. I położyła na łóżku.
While she and Bobby were pushing the stuffing back in, they didn't notice Tibby knock the cotton reels off the bed.
Ciocia i Bobby zajęli się łapką misia i nie zauważyli, że Tibi zrzucił szpulkę nici z łóżka.
The cotton has gone, she said.
Nici zniknęły.
How strange.
To bardzo dziwne, powiedziała ciocia.
Cuddles said to himself, I know who did it.
Kudłatek pomyślał, ja wiem, kto to zrobił. Ciocia Dottie naprawiała łapkę misia i nie zauważyła, że Tibi zrzucił z łóżka bandaż.
Auntie Dot started pushing the stuffing in again, and they didn't notice Tibby knock the bandage off the bed. The bandage is gone, she said.
Bandaż zniknął. To bardzo dziwne, powiedziała.
How strange. Cuddles said to himself, I know who did it.
Kudłatek pomyślał, ja wiem, kto to zrobił.
Here they are on the floor, said Bobby.
Jest na podłodze, powiedział Bobby.
Auntie Dot bent over to look and didn't see Tibby looking at the sticking plaster.
Ciocia Dottie schyliła się, żeby popatrzeć i nie widziała, że Tibi wpatruje się w plaster.
Oh dear, she said, the sticking plaster has gone.
Ojej, zniknął plaster, jakie to dziwne.
How strange.
Kudłatek pomyślał,
Cuddles said to himself, I know who did it.
ja wiem, kto to zrobił.
Look at Tibby, laughed Bobby.
Spójrz na Tibiego, zaśmiał się Bobby.
Tibby had the sticking plaster stuck on his nose.
Kotek miał przyklejony do nosa plaster. Miau, miau.
Meow, meow. Auntie Dot mended Cuddles' poor paw.
Ciocia Dottie zaszyła biedną łapkę misia. Już dobrze, powiedziała.
All better, she said.
Już dobrze, powiedział Bobby.
All better, said Bobby.
Bobby posadził kudłatka na kanapie i zaczął jeść kolację.
When Bobby sat down to tea, he made sure Cuddles was safe on the sofa. I can't think how Cuddles got a poor paw, said Bobby.
Nie rozumiem, dlaczego miś miał rozdartą łapkę, powiedział Bobby.
Cuddles said to himself, I know who did it.
Kudłatek pomyślał, ja wiem, kto to zrobił. Tibi spojrzał na łapkę kudłatka, polizał ją i mocno zasnął.
Tibby gave Cuddles' paw a lick and a lick
Było mu tak dobrze, że zaczął mruczeć mru, mru,
and went fast asleep. He purred with happiness.
Purr, purr. Purr, purr. Cuddles was very happy.
Kudłatek był bardzo szczęśliwy.
And Bobby was very happy as well.
Bobby również był bardzo szczęśliwy.
There. Shall I read it again?
Yeah.
Yes? Good.
Just one more time.
This time, this time, you can join in with some of the words.
To jest miś Kudłatek.
This is Cuddles. And this is Bobby.
Bobby,
A to
Bobby.
right.
Bobby.
Bobby lives with his Uncle Jeff and Auntie Dot.
To jest wujek Jeff i ciocia Dottie.
Dot.
Pewnego dnia
One day, when Bobby was going off to nursery school, he left Cuddles sitting on his bed.
Bobby szedł do przedszkola i zostawił swojego misia na łóżku. Papa, Kudłatku, powiedział.
Bye-bye, said Bobby. Tibby the kitten crept into the room.
Kotek Tibi wślizgnął się do pokoju.
He snuggled down beside Cuddles.
Przytulił się do Kudłatka i było mu tak dobrze, że zaczął mruczeć mru, mru, mru.
Purred happily. Purr.
Nagle Tibi zauważył nitkę wystającą z łapki misia.
Suddenly he noticed a thread of cotton hanging out of Cuddles' paw. He sniffed it.
Powąchał nitkę, dotknął jej łapką,
Sniff, sniff. He touched it with his paw.
złapał ją zębami
Yes. He got hold of it with his teeth and pulled, pulled.
i pociągnął.
Pull and pull.
Yes. And he pulled so hard that Cuddles
Pociągnął tak mocno, że Kudłatek spadł z łóżka.
Pull off the bed.
Bach!
<laughs> fell off the bed. He did.
Bump, bump, bump.
Bump. When Bobby came home from school, he found Cuddles lying on the floor, paw split open and some of the stuffing sticking out.
Kiedy Bobby wrócił do domu, zobaczył, że miś ma rozdartą łapkę i wystaje z niej wata.
Bobby shouted,
Bobby krzyknął: ratunku na pomoc!
"Don't worry," said Auntie Dot.
Nie martw się, powiedziała ciocia Dottie.
"I'll soon make him better."
Zaraz mu pomożemy.
She got a sewing kit, a bandage,
Przyniosła swoje przybory do szycia, bandaż i
Bandage, sticking
and a sticking
plaster
plaster.
plaster and put them on the bed.
i położyła je na łóżku.
While she was pushing the stuffing back in,
Ciocia i Bobby zajęli się łapką misia i nie zauważyli, że Tibi zrzucił szpulkę nici z łóżka.
they didn't notice Tibby. He did. "The cotton has gone," she said.
Nici zniknęły, to bardzo dziwne, powiedziała ciocia.
Cuddles said to himself, "I know who
I know who did it.
Kudłatek pomyślał, ja wiem, kto to zrobił.
Auntie Dot started pushing the stuffing back in again.
Ciocia Dottie wpychała watę w łapkę misia i nie zauważyła, że Tibi zrzucił z łóżka bandaż.
They didn't notice Tibby knocked the bandage off the bed. "The bandage is gone," she said.
Bandaż zniknął, to bardzo dziwne, powiedziała.
"How strange."
Scratch his head.
Cuddles said to himself,
Kudłatek pomyślał, ja wiem, kto to zrobił.
I know who did it.
"Here they are on the floor," said Bobby.
Jest na podłodze, powiedział Bobby.
When Auntie Dot bent over to look, they didn't notice Tibby the kitten looking at the sticking plaster.
Ciocia Dottie schyliła się, żeby popatrzeć i nie zauważyła, że Tibi wpatruje się w plaster.
Plaster zniknął. Jakie to dziwne. Kudłatek pomyślał, ja wiem, kto to zrobił.
I know who did it.
Spójrz na Tibiego, zaśmiał się Bobby. Kotek miał przyklejony do nosa plaster. Miau, miau. <laughs> Ciocia Doti zaszyła biedną łapkę misia. Już dobrze, powiedziała. Już dobrze, powiedział Bobby. Bobby posadził kudłatka na kanapie i zaczął jeść kolację.
A kotek jest za kanapą.
Nie rozumiem, dlaczego miś miał rozdartą łapkę, powiedział Bobby. Kudłatek pomyślał, ja wiem dlaczego. Tibi spojrzał na łapkę kudłatka, polizał ją i mocno zasnął. Było mu tak dobrze, że zaczął mruczeć. Mru, mru, mru. Kudłatek był bardzo szczęśliwy. Bobby również był bardzo szczęśliwy. O, koniec. Pa, pa. Pa.
Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów ktoś rozlał tubisiowy krem.
O, ktoś rozlał tubisiowy krem. Ktoś rozlał krem. O, tubisiowy krem.
Nie zrobił tego Tinky Winky.
Tinky Winky nie zrobił.
Nie zrobił tego Dipsy.
Dipsy nie zrobił.
Nie zrobiła tego Lala.
La... Lala nie zrobiła.
Kto to zrobił?
Kto to zrobił?
Kto to zrobił?
Kto to zrobił?
Kto
Kto to zrobił?
Kto?
Kto to zrobił?
Zrobił?
Kto?
O, kto to zrobił?
Kto
Kto?
Zrobił?
Kto?
Pewnego dnia w krainie Teletubisiów ktoś jadł telegrzanki przy przełącznikach i naśmiecił.
Ktoś jadł
O, ktoś jadł grzanki i naśmiecił.
Tak,
o, nie.
Nie zrobił tego Tinky Winky.
Tinky Winky nie zrobił.
Nie zrobił tego Dipsy.
Dipsy nie zrobił.
Nie zrobiła tego Lala.
Lala nie zrobiła.
Kto to zrobił?
Kto to zrobił?
Kto?
Kto?
Kto
Kto to zrobił? Kto? Kto?
Pewnego dnia w krainie Teletubisiów ktoś położył się w łóżeczku i mocno zasnął.
Ktoś w łóżeczku mocno zasnął. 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 O,
Nie zrobił tego Tinky Winky.
Tinky Winky nie zrobił.
Nie zrobił tego Dipsy.
Dipsy nie zrobił.
Nie zrobiła tego Lala.
Lala nie zrobiła.
Kto to zrobił?
Kto?
Kto to zrobił? Kto?
Kto to zrobił?
Kto to zrobił?
Kto to zrobił?
Kto? Kto to zrobił?
Hejo!
Po.
Po! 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 Po!
Teletubisie kochają Po.
Kochają Po!
Teletubisie bardzo się kochają.
Tulimy!
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie. Nie. Nie.
Nie. Nie.
Papa Tinky Winky.
Papa.
Papa Dipsy.
Papa.
Papa Lala.
Papa.
Papa Apo.
Papa. A kuku.
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa Tinky Winky.
Papa.
Papa Dipsy.
Papa.
Papa Lala.
Papa.
Papa Po.
Papa.
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Papa.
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 Papa.